Do tego robota nie potrzebujesz stacji dokującej, dlatego że on kompresuje kurz. Co? Kompresuje? Tak. A w jaki sposób? O co chodzi? Już Wam wytłumaczę. Wypakujemy go szybko. Chodź tutaj. Uhu. W zestawie znajdziemy nakładkę mopującą, robota i stację ładującą. Instrukcję też, ale kto by to czytał? <laughs> Wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację, że mieszkam w małym 45-metrowym mieszkaniu. Gdyby tak było, no to mogę mieć problem z miejscem. Mógłbym mieć problem z miejscem, ale nie mam. Ale mógłbym mieć taki problem, gdyby tak było. No i wtedy zagospodarowanie każdego centymetra jest niezwykle istotne. Stacje dokujące są przydatne, świetne i super, ale jeśli nie mamy na nie miejsca, no to pojawia się problem. Warto wtedy zwrócić uwagę na iRobota, dokładnie model
iRobot Roomba 205 Dust Compactor Combo.
Ze względu na to, że on ma nową, unikalną metodę kompresji kurzu, co pozwoli nam zapomnieć o opróżnianiu pojemnika na brud nawet przez 60 dni. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj całkiem spory pojemnik, który ma tutaj takie mechaniczne ramię. No bo jak wszyscy wiemy, kurz jest raczej miękką materią i czasem otrzymujemy komunikat: opróżnij pojemnik. Potem otwieramy go, patrzymy, ej, no przecież tu jeszcze by się zmieściło bardzo dużo innych śmietków. A zresztą zobaczcie, jaki ten pojemnik na brud jest potężny. Wraz z kompresją daje to właśnie takie wyniki. Z pozostałych ciekawostek, zobaczcie, ten robot nie ma wieżyczki, ponieważ lidar został zamieszczony o tutaj, dokładnie w tym miejscu, dzięki czemu ten robot jest węższy i łatwiej schowa nam się pod wszelkiego rodzaju meble. Jest to urządzenie idealne dla małych mieszkań i dla ludzi, którzy cenią sobie porządek, spokój, a jednocześnie nie chcą widzieć stacji i nie chcą w ogóle go widzieć. Niech on sobie pracuje według harmonogramu, kiedy są w pracy i potem wjeżdża pod łóżko. I ty masz zawsze czysto. Nawet nie wiesz, kto to posprzątał, bo zapominasz potem o nim. Raz na 60 dni sobie przypomnisz tylko. I potem znowu zapomnisz. iRobot Roomba.